Siedem osób. Przeczekaj, na spokojnie zagraj. Masz jeszcze pół maski. Strefa jest po chuju, bo oni mają head glitcha tam.
Tam mają płot i tam grają, to chujnia jest. A nie lepiej ci to od lewej zajebać na masce i wejść ze strefy z tyłu?
Całkiem, całkiem.
No, bo tak to cię spuszcz.
Dawaj, no dawaj.
No. Dawaj do lewej jeszcze za ten płot, no, tu. Tylko zmień sobie na blisko broń, bo ci będzie wolniej, szybciej chodzi.
Dawaj.
Od razu patrz tutaj górę.
Pozycja, pozycja, zmień pozycję.
Od, od razu patrz tu prawo, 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 prawo. Tu będą raczej. Nie ma, dobra, chill. W domku. Skoczył z domku.
Z domku wyskoczył.
Ze... Jednego gościa. Widzisz, lewa, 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 widzisz typa, typa z lewej.
Tu jest. Wiem, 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 wiem.
Andrzej. Ale cię widać. Hm.
Krosuj, już, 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 krosuj.
Nie, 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 nie. Jebać to.
Ja, ja bym ich łapał chyba.
Zostanę. Dwa teamy.
Jesteś sam na czwórkę.
No, jesteś za... Ale przypał. Co za gość.
Pięknie.
Dziękuję, do widzenia.
Ej, te, ta czwórka to... To, to, to my. Ta czwórka to my na końcu, nie? I jeden typ został.
Masakra.
Ale zjebali. Dobra, to tak mogę.
Dobra, Winek siadł, mogę iść spać.
No, ja też.
Tak, a ja na jednego wpadłem i
<laughs>
To słuchaj, to ty możesz tego, możesz Daniel z Frugo pograć jeszcze.
Takie wejście to on, nie?
On czekał na koniec?
No a jak, to, to jest pierwszy jego win.
To był do końca. A zaraz was do znajomych dodam. Ale fraga zrobił, to za zero nie. A to jeszcze mu Brzeziak dał go zabić, dobra, to się nie liczy. Dobrze, że ci tak Andrzej tam gadałem, ale myślałem, że go nie widziałeś, wiesz, bo nie zrobiłeś akcji, to...
Nie widziałem go, tego po lewej nie widziałem.